Witam, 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 witam. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dokładna data wyskoczy, godzina dwunasta. Kozy. Poranna ich rutyna, pożerają siano. Siana nie może dla kozy braknąć czy słomy. Musi mieć to cały czas pod opór. No tutaj typowego takiego paśnika nie ma zrobionego, to jest na skrzynkach, po prostu leży sobie. Ale tego raczej tak za bardzo nie marnują, więc poza tym to nie jest takie znowu siano dobrej jakości, żebym się tak specjalnie tym denerwował. Gorszej jakości siano, więc tutaj dużych strat nie ponoszę. <clears throat> Pożerają sobie siano elegancko. Mówię, mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci, wszystkiego dobrego w nowym roku. Styczeń, drugi, mówię wtorek. Eee, Kozy są kotne, trzeci miesiąc już, pod koniec lutego są wykoty, koniec marca znaczy się są, pod koniec lutego, dobrze, początek marca. Eee, Są wykoty przewidziane, jak powiedziałem już kiedyś wcześniej, koza chodzi sto pięćdziesiąt dni kotna. Kozioł przyszedł rasy typ alpejsko-francuski, bo to nie rasy, w typie alpejsko-francuskim, pokrył kozy. Wszystkie są chyba kotne, jedna chyba ta, nie jestem pewien, czy ją pokrył. <clears throat> Wolałbym, żeby była pokryta, no bo to straty poniosę, jak nie pokryta. No ale w takiej hobbystycznej hodowli, no to taka strata to żadna strata, nic się nie stanie. Tamte dadzą mleka, trochę będzie tam na sklep, trochę będzie do sprzedaży. Będzie ogólnie ok. Yy, kuski, no, zajęte wyraźnie, to jest trochę waśni kozich, tak. No, jak ktoś lubi, to może sobie obserwować, proszę bardzo, kuski, jak pożerają sianko. Proszę bardzo. Nic złego z kozami się nie dzieje, są zdrowe. Apetyt mają nieziemski teraz. No jeszcze wcześniej mówiłem, że teraz trzeba im trochę więcej tych treściwych podawać, bo żołądek zajmuje, <clears throat> miejsce żołądka zajmuje powoli płód i po prostu ona nie nadąża na tworzyć substancji energetycznych samego siana i trzeba im podać trochę więcej tych treściwych. No w tym wypadku są to ziemniaki moim, trochę owsa im daje, wodę, oczywiście sól mają. Jak to kozy, no. Tam o kozach można jeszcze powiedzieć ciekawego. No muszę doczytać. No, cały czas się na, na bieżąco edukuję na temat kóz, co tam sobie doczytuję w takiej książce.
Autora nie pamiętam, Chów i hodowla kóz, gdzieś na internecie kupiłem, obszerna pozycja. Polecam jakieś lekturę na ten temat, można się dokształcić, czegoś nowego zawsze dowiedzieć. A to o mleku, a to o agrotechnice, o różnych sprawach ciekawych, tam sobie można doczytać. Ja tylko tutaj po prostu dokumentuję, co się dzieje na gospodarce, bo taką mam po prostu tutaj, taka moja rola i taka przyjemność. Jak ktoś ma ochotę oglądać, proszę bardzo. Kozy są do wglądu, można sobie je obserwować. Tutaj, o, tutaj te, tutaj ten, ten cały lollipop, czekoladka, brzydka, Lucynka kurdupel i niebieska. Takie to kozi żywot. Sobie tutaj na gospodarce żyją i będą, póki ja jestem, tutaj koza będzie, bo one mi nie przeszkadzają. Zatem ja ich doić nie muszę, mogą z koźlakami sobie później chodzić. I sama automatem się zasuszą i <coughs> przepraszam, <coughs> więc to nie ma problemu. No to jeszcze raz wszystkiego nowego, wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję.